Nie opadły w szeregu.
Tak jest.
Jesteśmy dzisiaj na plaży, na której posprzątaliśmy śmieci, które na niej leżały. Jest to plaża, która będzie w niedalekiej odległości od pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. I myślę, że ta akcja pokazuje, że to nie tylko chodzi o to, co się dzieje w internecie i kto tam bardziej na kogo nakrzyczy, tylko o to, co realnie robi się dla przyrody i dla klimatu. A właśnie takim realnym działaniem będzie uruchomienie pierwszej polskiej elektrowni jądrowej.
Super.
Ręce do góry! Prawo, lewo.